Witam na kanale i zapraszam dzisiaj na odcinek z Drawieńskiego Parku Narodowego, a odcinek to Mostniki. Dzisiaj tym odcinkiem pożegnamy się z Drawieńskim Parkiem Narodowym. Dla co niektórych będzie to pewnie zaskoczenie, że tak mało fortyfikacji z tego parku pokazaliśmy, ale niestety w odcinku staram się wyjaśnić, jak to wygląda podróżowanie po Drawieńskim Parku Narodowym. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe, a dla osób, które nie wiedzą, informacja taka, że nie wszędzie na terenie Drawieńskiego Parku Narodowego można zwiedzać fortyfikacje od tak sobie. Są tylko wyznaczone szlaki turystyczne, po których można się poruszać, a pozostałe fortyfikacje są niedostępne. Niektóre znajdują się na terenie rezerwatów ścisłych i tam w ogóle nie wolno wchodzić. Nie wiedziałem tego, dowiedziałem się to od Marka Leszyńskiego. Bardzo za tą informację koledze dziękuję, bo pewnie bym troszeczkę narobił reklamy Drawieńskiemu Parkowi, kurde, w telewizji, ale nie o to chodzi. Tak jak mówiłem, wchodzę wszędzie tam, gdzie mam zgodę, gdzie wolno, a tam, gdzie nie wolno, po prostu sobie odpuszczam. Więc na tą chwilę zapraszam na dzisiejszy odcinek. I mamy Panzerwerk 921. 921. Tak się prezentuje. Jesteśmy na odcinku taktycznym Mostniki. Znajduje się to na terenie Drawieńskiego Parku Narodowego. Tak jak wcześniej mówiłem, ścieżki są świetnie wyznaczone, szlaki opisane, ale są różnego rodzaju obostrzenia. Nie do wszystkich obiektów można dotrzeć. Tutaj mamy opis.
Nie do wszystkich obiektów możemy sobie tak dotrzeć, ponieważ niektóre obiekty znajdują się w miejscach, do których turyści nie mają wstępu. Zobaczymy, czy tutaj gdzieś da radę się podejść. Tak, i tutaj na pewno była kopuła pancerna. Przynajmniej taką mam nadzieję. I nie wszędzie turyści mogą docierać. Gros schronów znajduje się na terenach chronionych, niekiedy nawet na terenie ochrony rezerwatu ścisłego, więc nie ma możliwości tam wstępu. Dlatego na tym odcinku Mostniki zakończymy naszą podróż po schronach na terenie Drawieńskiego Parku. Tak jak zauważyliście, na tym terenie następuje wysyp różnych perełek fortyfikacyjnych, a że obiekty są niebezpieczne, zobaczcie, zarośnięty obiekt i tam można byłoby fajnie zjechać i spaść, bo tego naprawdę nie widać. Dlatego to wszystko jest opisane, że jest to tak niebezpieczne. Czyli kolejny obiekt mamy zaliczony. Panzerwerk. Jest mokro, ślisko, ponieważ przed chwilą skończyła się ulewa. Jest bardzo niebezpiecznie. Jest bardzo niebezpiecznie.
No to śmigajmy do następnego obiektu. Jak widzicie, teren ładnie ogrodzony. Panzerwerk robi wrażenie. Jeszcze obejdziemy sobie w koło. Zobaczymy. Zobaczymy sobie. Strzelnica boczna z płytą 4-centymetrową. No to idziemy w koło dalej. Łukasz przeciera szlak i mamy oznaczony słupek forteczny. Ale to genialnie tam wygląda. Szkoda, że ta zieleń już jest tak rozbudowana. Tutaj kolejny opis. Obejdziemy go w koło i udamy się do następnych obiektów. I udamy się dalej. Wejście do schronu. Wejście do schronu.
Wszystko wysadzone, rozsadzone. A więc kończymy i zmierzamy do kolejnych naszych obiektów. Tutaj też coś taśmą pogrodzone. Świetnie, świetnie. To wszystko zaprezentowane, wyeksponowane zgodnie z tym, co można pokazać. I docieramy do kolejnego obiektu. Zobaczymy, jak on wygląda, ale już stąd widzę, że jest obiektem z nazwą własną. Obiekt z nazwą własną. Właśnie w tym Drawieńskim Parku spotkał nas wysyp schronów z nazwą własną. Tutaj, jak widzicie, fryc. Zobaczmy, jak to wygląda. Mamy sygnaturę. Spróbuję się przedostać tam dalej. O, resztki sygnatury. Wyjście ewakuacyjne, jak zawsze. Tutaj jakiś duży napis, ale mało czytelny, ale tak duży napis. Tak jak mówiłem, po opadach deszczu jest dość ślisko. Ten mech pięknie się mieni. Okej. Okej.
Czyli kolejny schron z nazwą własną odkreślony. Możemy podążać dalej. Podstawa wieży obserwacyjnej. Kolejna rzecz. A wiemy to wszystko, bo szlak jest wytyczony, szlak jest opisany i zgodnie ze szlakiem sobie wędrujemy. Schron studni wody. Coś takiego. Niewysadzony, bo do tej pory wszystkie, które mieliśmy, były wysadzone. A ten jest nienaruszony. Brakuje tylko praktycznie ościeżnicy drzwi i by było. Teraz wyjść. I po drugiej stronie drogi mamy schron dowodzenia. Całkowicie wysadzony, całkowicie zarwany, ale jest bardzo ciekawym obiektem, ponieważ jest jednym z nielicznych obiektów, który również posiada nazwę własną. Całkowicie rozbity, wysadzony, zrujnowany, zdewastowany. Obejdziemy sobie w koło i zobaczymy jego właśnie nazwę, własną nazwę odlaną w betonie. Detlef. Zobaczymy. O jedys. Spójrzcie, jak to wygląda, jak to jest wysadzone. Mam nadzieję, że to świetnie widać. Zobaczymy, może się uda przejść kawałek dalej, bo coś tutaj widzę. Jakieś pomieszczenie. Muszę się wczołgać. To nie jest takie proste. To nie jest takie proste. Spójrzcie, jak to wygląda. To światło i miga. O, ale zobaczcie. Ała. Już w coś przywaliłem. Już w coś przywaliłem. Mamy coś takiego. No i teraz tylko wyjdziemy. Tak jak mówię, nie jest to aż takie proste. Spróbuję wyjść tutaj, żeby nie przywalić głową jakiś wystający drut. I już jesteśmy na powierzchni. Muszę wam powiedzieć, że niby już to czerwiec, ale dzisiejsza noc niesamowicie zimna. Nie pamiętam, bym w czerwcu musiał zakładać ocieplacz, a tu takie coś się musiało wydarzyć. No to śmigamy do następnego obiektu.
I docieramy do kolejnego. Oznaczony, opisany. Ładnie zarwany, ładnie wysadzony. Obejrzymy go w koło, jak to wygląda. Też kompletnie rozbity, kompletnie zarwany, zagruzowany, ale jest to punkt oporu i za chwileczkę będzie kolejny. Ale zobaczcie grubość ścian, te wszystkie rury okucia i tutaj to masakra, jaka stal. No to teraz szukamy kolejnego. Ale już chyba widzę jakieś rozwalone betony przed nami. Dojdziemy. <clears throat> Tak. Kolejny rozbity, całkowicie zniszczony. Ale kurde, tyle lat, tyle lat i nie było. A tutaj na jednym wyjeździe mamy tyle, tyle niespodzianek. Zobaczcie. Nazwa własna Adolf. Obiekt też posiadał nazwę własną.